Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. FanSim z tej strony oczywiście. No i w związku z bardzo fajnym przyjęciem, słuchajcie, PRL mod do Emergency 4 dzisiaj odcinek drugi. Słuchajcie, ja już jestem na wakacjach, ale Wam również życzę bardzo udanych, słonecznych, ciepłych, słuchajcie, wymarzonych wakacji, spędzenia wolnego czasu, też z wyjazdem gdzieś poza swoje miejsce stałe zamieszkania. Moi drodzy, odezwał się do mnie również Robert, którego pozdrawiam, który był współtwórcą albo twórcą tej też modyfikacji. Szkoda, że ona się dalej, słuchajcie, nie rozwijała, czy też nie była rozwijana do przodu, jeśli chodzi o pojazdy, ale również przede wszystkim mapy, ponieważ mapa jest standardowa. Ja już sobie zacznę, słuchajcie, rozgrywkę.
Awaria szlabanów na przejeździe kolejowym.
Oczywiście, o, widzicie,
Napraw szlabany, zanim dojdzie do tragedii.
tego jeszcze nie miałem tutaj na tej i tutaj trzeba działać naprawdę, naprawdę szybko. Tutaj mamy żuczka, więc wysyłamy tutaj pojazd techniczny, a nawet ja bym jeszcze powiedział więcej, że ja sobie tutaj MO wezwę, słuchajcie, i takiego Fiacika albo Borewicza zaraz wezwę, żeby się faktycznie coś nie wydarzyło.
Pojazd dostępny.
Zablokujemy chociaż tutaj ruch.
Pojazd dostępny.
Niech jadą, niech jadą. Bo tutaj mamy problemy z usterką techniczną przy szlabanach. Ale pamiętam na poprzednim odcinku, że doszło do wielkiej tragedii na przejeździe kolejowym i tu trzeba strasznie na to, słuchajcie, uważać. Więc no cóż, trzeba... Jedzie już chyba żuczek, dobrze chyba go widzę. Tutaj trzeba naprawdę działać dosyć, dosyć szybko. Dobra, jest już żuczek, teraz pytanie... Aha, dobra, w tą stronę go tutaj przekierujemy. Dobra, jest już jakiś mechanik.
Tak? Zgodnie z rozkazem.
Dobra, naprawiaj. A my sobie tu, słuchajcie, zablokujemy. Tak żeby jak będzie jechał... O, jest i Borewicz.
Załatwione.
Jest i Borewicz, dawaj tu milicjanta.
Słucham, w drodze.
Będziemy blokowali ruch w tą stronę.
Przyjąłem.
No, elegancko. Dobra, nic się nie wydarzyło na szczęście.
Tak? W drodze.
Nic się na szczęście nie wydarzyło. Mechanik usunął awarię i może sobie na spokojnie wracać. To samo i z tym pojazdem.
W drodze.
Uwaga! Zgłoszono napad kieszonkowca. Złodziej ucieka. Zatrzymać i odwieźć go do aresztu.
Jestem w drodze.
Dawaj go! Dawaj go! Tu jest kieszonkowiec. Jest! Tutaj biegnie.
Jestem w drodze.
Dawaj. Dawaj jeszcze sygnały włącz.
Chyba przejedzie. A ja wiecie co? Wezmę jeszcze sobie nyskę tutaj. Z różnymi milicjantami.
Pojazd dostępny.
Pamiętajmy, że to jest PRL. No więc oczywiście i tylko i wyłącznie milicja obywatelska. MO, kiedyś było jeszcze ORMO, czyli takie oddziały, uzbrojone takie oddziały milicji obywatelskiej i jeszcze było ZOMO. To już w ogóle takie, słuchajcie, na skotach jeździli. I to już były takie naprawdę konkret uzbrojone oddziały do tłumienia głównie manifestacji pokojowych, solidarnościowych. No tak to kiedyś, słuchajcie, było. Dobra, ty dawaj tutaj, bo on mi ucieka. On mi gdzieś tu ucieka. Tu jest.
Jestem w drodze.
Tu się skrył. Mamy go. Biegnie dalej.
W drodze.
Tylko tutaj trzeba uważać, bo mapka się kończy i ja nie wiem, czy mi się w ogóle uda.
Jestem w drodze.
Dawaj, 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 szybciutko. Może nam się go uda złapać.
Jestem w drodze.
Dobra, jest już.
Natychmiast.
Słucham, jestem w drodze. Przyjąłem.
Dawaj, skuj go, skuj go! Biegnij za nim. Dawaj tą nyskę tutaj. Już się biją, już się biją. <laughs> Ty, udało mu się. Udało mu się go spacyfikować.
O co chodzi? Dobrze.
Elegancko. Dawaj go. Dawaj go do suki. Piękny Borewicz tutaj stoi. Dobra, ty też wsiadaj.
Zadanie przyjęte.
Dobra,
Jestem w drodze.
i słuchajcie, na komendę z nim, na komendę z nim. No elegancko, udało się. Nikogo nie pobił. Tutaj przyjechała Nyska.
W drodze.
Niech ona wraca. No, na razie idzie nieźle. Wiem, że tutaj z tymi pożarami może być słabo, ponieważ one się potrafią bardzo mocno rozprzestrzeniać i złapanie tutaj tych pożarów jest dosyć ciężkie. Ale te pojazdy no robią po prostu furorę, powiem wam. Mamy tutaj dromadera, mamy taki statek strażacki, mamy tu widzę Tatrę starą. No dużo jest pojazdów, również milicyjne. O, widzicie, mamy taką milicję na ułazie. I tutaj do rozpędzania demonstracji też mamy pojazd. Jest i Scott, mówiłem o ZOMO. Jest Scott dla ZOMO, tak jak wam mówiłem.
Doszło do zatrucia pokarmowego. Udzielić pomocy i zabrać.
No i teraz mamy pogotowie ratunkowe. A jest tutaj, dobra. Już widzimy, kareteczka. Dawaj Warszawę. Warszawę tutaj wezwiemy.
Pojazd dostępny.
Jak tylko zatrucie pokarmowe, to przeżyje chłop. Przeżyje chłop. Zjadł jakiegoś starego hot doga pewnie.
No i niestety brzuszek boli. Nie ma to tamto, nie? Dobra, już niech jedzie ta karetka. Jeszcze my sobie ją tylko wezwiemy. Wrzucimy jej sygnały, bo tak to jest często w Emergency 4, że jeżeli włączymy sygnały, jedzie ten pojazd po prostu szybciej do danego miejsca. No i to w sumie jest zgodne z rzeczywistością, moi drodzy. No, oczywiście no mapka szkoda, że nie jest taka typowo PRL-owska, no ale nie można mieć wszystkiego.
Natychmiast. Tak?
Mamy doktora.
Załatwione.
Doktor w kitlu podjedzie, podleci. On się nadaje do przewozu.
Słucham.
On tylko się starym hot dogiem zatruł.
Zadanie przyjęte.
Takim PRL-owskim hot dogiem. Z takim keczupem jak woda.
Jestem w drodze. O co chodzi?
Dobra, wsiadaj do tej Warszawy.
Jestem w drodze.
I dawaj go. Dawaj go na szpital na płukanie żołądka. Taką rurę, słuchajcie. O, tutaj wymija ten samochód. Taką, że...
Pożar w budynku wywołany spięciem w urządzeniu elektrycznym.
O! I tego się bałem.
Ugaś wszystkie płomienie i udziel pomocy, a następnie zabierz wszystkich poszkodowanych.
O kurna, człowieku. I tego się bałem właśnie, słuchajcie. Dobra, dawać strażaków tutaj na miejsce.
Pojazd dostępny.
Jeszcze tutaj chyba trzeba będzie taką drabinę. O, jest tutaj jakaś drabina. Dawaj tą drabinę i jeszcze tutaj mamy jakiegoś
Pojazd dostępny. Pojazd dostępny.
jelcza. Jest już i straż przyjechała.
Natychmiast.
Dobra.
Słucham.
Brać węże, bo tu się normalnie jara jak cholera.
Zrozumiałem.
Brać węża.
Tak?
Brać węża.
Zgodnie z rozkazem.
Dobra.
Nie ma problemu.
Gdzie my mamy tu jakieś hydranty?
Jestem w drodze.
Jest już, słuchajcie, ten gostek.
Tak? Jestem w drodze. Zadanie przyjęte.
Dobra, niech on gasi.
Tak?
Słuchajcie, czy tą drabinę możemy rozstawić? Może personel na zewnątrz.
Zrozumiano.
O.
Zadanie przyjęte.
Czekajcie, próbuję zainstalować tą drabinę.
Tak? Jestem w drodze.
Aha, on musi chyba do kosza wsiąść, dobra. A, i okej.
Załatwione. Tak?
Dobra, i teraz, słuchajcie, węże, węże.
Zrozumiałem.
Podepniemy się tutaj do tego.
Jestem w drodze.
O Jezu, zobaczcie, dawajcie więcej samochodów, bo to wszystko mało. To wszystko mało.
Pojazd dostępny.
Tutaj, bo to się wszystko pali. Na razie poszkodowanych żadnych nie widzę, słuchajcie. Dobra, a ten niech się podłączy do...
Słucham.
O Jezus, tam też wychodzi. <laughs> O matko, ja się bałem tego.
Tak? Zgodnie z rozkazem. Jestem w drodze.
Słuchajcie, po tych hydrantach ich trzeba...
Słucham.
Tutaj jest jeszcze jakiś hydrant.
W drodze.
Tutaj.
Jestem w drodze.
Ty, gaś to, no, gaś to.
Załatwione. Słucham.
Słuchajcie, co tu się wyprawia.
Zrozumiałem.
To tak płonie, że to po prostu nie jest nikt w stanie tego opanować. Co dziwne, ten pojazd z tym działkiem w ogóle nie jest w stanie tego ugasić. Sobie tu jeszcze wezmę z tej strony pojazd jeden.
Pojazd dostępny.
I tutaj sobie jeszcze wezmę też pojazd z takim działeczkiem. Bo on fajnie potrafi, jak sobie sam stanie, to on wtedy to ogarnia, nie?
Pojazd dostępny. O co chodzi?
Dobra, tu jeszcze mam gościa.
W drodze.
Tu są hydranty, więc niech oni się podłączają z tymi wężami.
Jestem w drodze.
O, wow, co tu się dzieje? Gdzie ten hydrant? No i dobra. O, widzicie, one sobie od razu same gaszą. I to jest spoko.
Słucham. Zadanie przyjęte.
Ten z tej drabiny też niby gasi, ale tak jakoś dziwnie gasi. Opuść platformę, no nie.
O co chodzi?
Dobra. Działko się obraca i gasi. Ja pierdzielę. Z tylu stron. Dziwię się, ten ma dwa działki, ale nie gasi nic kompletnie.
Słucham. W drodze.
Dobra, przekierujemy go. Tutaj jest jeszcze jakiś hydrant.
Jestem w drodze.
O dziwo, ten się jeden ze strażaków tutaj nie może podpiąć w ogóle. Pytanie tylko dlaczego.
Tak?
Chociaż miał węża, nie?
Jestem w drodze. Zrozumiano. O co chodzi?
Teraz tak, jeszcze spróbujmy <laughs> kolejne węże wziąć i się...
Zrozumiałem.
O!
Załatwione.
Tu się podpiąć i nie gaszą. Ten też sobie niech weźmie węża.
Słucham. Zgodnie z rozkazem. Jestem w drodze.
Tu jest kolejny hydrant.
Słucham. W drodze.
I tam chyba też jakiś jest. Tu jest.
Nie ma problemu.
No nie, no ludzie, no tyle hydrantów użytych jest i dalej nic?
O co chodzi? Jestem w drodze. Zrozumiałem.
To jest przegięcie pały. To się po prostu nie da. Nie da się tego ugasić. Kurna, zaczęło się od jednego. Cała chałupa poszła. Spaliła się, wszystko się spaliło. O Jezu, jeszcze jeden samochód, słuchajcie. Patrzę, czy coś... A może samolotem? Zrobimy zrzut.
Pojazd dostępny.
Zrobimy samolotem zrzut i jeszcze wezmę sobie tutaj to miejsce.
Pojazd dostępny.
Ho, ho, ho! O, ludziska.
Patrzcie. Ja jebany, patrz, zgasił cały budynek prawie. A nie, tak chociaż na chwilę tylko zgasił. Niekoniecznie. Ale jeszcze spróbujmy sobie. Zraz.
Pojazd dostępny.
O, te zrzuty są spoko. No, gasimy, gasimy.
Jestem w drodze.
On z tego działka... Dobra, leci znowu samolot. <laughs> Dromader. No i tutaj efektu nie było. Tyle wody, co tam spadło. To jest po prostu coś niesamowitego. Ten samochód ma wodę? Ten ma wodę. One mają full wody w ogóle. No, deszcz pada. Może to wszystko zgasi. Zobaczcie, z każdej strony coś tu się dzieje. Ale przynajmniej tutaj już powoli się wypalają te różne rzeczy. O wow.
Zrozumiałem.
Jeszcze z tej strony jeden taki samochód bym sobie wezwał. Jest jakiś jelcz tutaj, żeby gasił.
Pojazd dostępny. O co chodzi? Zadanie przyjęte. Zrozumiałem.
To jest prawie niemożliwe, słuchajcie. Tylu tutaj strażaków jest i ile oni gaszą, to już powinno być dawno ugaszone, a tu się nic nie dzieje kompletnie.
Słucham. Zrozumiałem. Zrozumiałem.
Gaszą, gaszą, gaszą i nic. Ten też gasi.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Ten. Z każdej strony mam coś, nie? Ja pierdzielę, bałem się tego pożaru. Dobra, ale tamto żeśmy zakończyli tak. Tamtą akcję została zakończona. Czyli w zasadzie została ta część. Została cały czas ta część. Tutaj mamy i drabinę, i tych strażaków.
O co chodzi?
Jeszcze spróbuję wziąć węża, gdzieś tu się podłączyć, jak jest taka opcja.
W drodze.
O, tutaj mamy jeszcze gościa.
Słucham. Jestem w drodze.
Tego strażaka bym też gdzieś podpiął. Tutaj jest jeszcze opcja.
Nie ma problemu.
Także oni tu no! Tą część udało im się. To jeszcze nam została ta część. Teraz tak, ten samochód przekieruję sobie tu.
W drodze.
Ten samochód przekieruję sobie jeszcze tu. Co się nie chce jechać? O dziwo nie chce ruszyć w ogóle. Być może on nie ma strażaka. Dobra, weź ty się odepnij.
Słucham. Potwierdzam.
W drodze.
Zaraz sprawdzimy.
Jestem w drodze.
O, tak, musi być strażak. Dobra, niech on tu podjedzie w to miejsce. <laughs> O matko. Dobra, działko wrócił i wali, wali. Dobra, tu nam została ta część kamienicy. Zobaczcie, ile tutaj samochodów to gasi. Dobra, ci to niech się poodpinają już, bo jest bez sensu.
O co chodzi? Zgodnie z rozkazem. Jestem w drodze.
Niech on wsiądzie do tego pojazdu.
Jestem w drodze. O co chodzi?
Ten niech zjedzie na dół.
Potwierdzam.
O co chodzi?
Jestem w drodze.
Dobra, niech on już sobie wraca.
Słucham.
Ten do tego pojazdu.
Jestem w drodze.
Ten to w sumie też już niech wraca.
Jestem w drodze.
<laughs> O wow. No i co? Ugaszone. O moi drodzy, co tu się działo? No nie, jeszcze nie. Komunikatu nie ma. Musi być taki informacyjny. No, dopiero teraz.
O co chodzi?
Uwaga! Zgłoszono napad na sklep.
Potwierdzam.
Złodziej ucieka. Zatrzymać i odwieźć go do aresztu.
W drodze.
Dawaj, szybko będziemy go teraz... Gdzie ten złodziej jest? Dawaj milicję, milicję. Dawaj teraz... Kurde, Fiata. Fiata jeszcze nie było dzisiaj.
Pojazd dostępny.
Jest!
Jestem w drodze.
Gdzie ta milicja? Obywatelska zresztą. Jedzie Fiat.
Uwaga! Na obszarze misji znajduje się osoba ogarnięta szałem.
Jestem w drodze.
Aresztuj lub zneutralizuj tę osobę i zabierz. Udziel pomocy poszkodowanym.
O kurde, słuchajcie, teraz to w ogóle jest wesoło. Tutaj jest jakaś brygada antyterrorystyczna. Gdzie on jest? Muszę go znaleźć, słuchajcie. On tu gdzieś strzela.
Pojazd dostępny.
Dobra, niech jedzie i karetkę damy. Erkę. Niech jedzie w to miejsce. A ja już te, słuchajcie, samochody będę zaraz odsyłał. Tylko coś nie bardzo to idzie.
W drodze.
Pożar w budynku wywołany spięciem w urządzeniu elektrycznym.
Nie!
Jestem w
Ugaś wszystkie
Nie!
drodze.
płomienie i udziel pomocy, a następnie zabierz wszystkich poszkodowanych.
W drodze.
O ludzie, słuchajcie, nie da rady. Nie da rady tego ogarnąć wszystkiego. To jest po prostu niemożliwe.
Jestem w drodze.
Jak się zaczęły generować teraz te zdarzenia. Tutaj jest ten gostek, dobra, już go widzę.
Jestem w drodze.
Otrzymujesz kredyty.
W drodze.
Dawaj, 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 dawaj.
Załatwione. Słucham.
Goń go!
Przyjąłem.
Strzelaj do niego! <laughs> Ciekawe, czy go dogoni. Czy on szybciej biegnie od tego? Chyba tak. Zaraz zobaczymy. Zdaje się, że szybciej. Dobra, ale mamy tu też drugą akcję. Jest tu gdzieś szaleniec.
Zrozumiano.
Jest szaleniec, już go widzę. Dobra.
Słucham. W drodze.
Słuchajcie, jest tutaj gdzieś broń?
Przyjąłem.
Ty, do kogo on strzela? On chyba nikogo nie zabił na szczęście. Oho. Tu się chyba udało schwytać złoczyńcę.
Tak. Tak.
A tutaj mamy... Też się udało!
O co chodzi?
Też się udało. Dobra.
Dobrze.
Jest cud. A tu się pali, słuchajcie, ja już tego nie ogarnę na tym odcinku dzisiejszym, bo tu się znowu zaczynają hece.
Jestem w drodze.
Normalnie. Tak. Ale najważniejsze, udało się... Dobra, tą R-kę też odeślemy. Ereczka piękna. Jak za komuny. Dobra, tu się udało ogarnąć i tutaj tą policję też się w sumie milicję.
Słucham. W drodze. Jestem w drodze.
Praktycznie się, no tak, udało się, no bo bez strat w tych milicjantach, jak również nikogo nie udało się zastrzelić na szczęście. Nie trzeba było tutaj, słuchajcie, udzielać im żadnej pomocy. No więc właśnie, dobra, wsiadamy do tego przepięknego pojazdu perelowskiego.
Tak. Jestem w drodze. W drodze.
No i ten pożar to już niech żyje swoim życiem, słuchajcie, bo <laughs> jak jeszcze ludzie stoją i się przyglądają. O, jak pięknie płonie. A tutaj jakąś rurę z gazem kopią. A to może od tego. No nic, moi drodzy. Dzisiaj, na dzisiejszy odcinek starczy mi już tych pożarów. Cała kamienica spłynęła w PRL-u. No nic, następnym razem może będzie lepiej, chociaż mimo wszystko widzę, że ten pożary się rozprzestrzeniają tutaj bardzo szybko. Jeszcze raz życzę Wam najlepszego, słuchajcie, na te wakacje, mile spędzonego urlopu. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do następnego odcinka.
Awaria szlabanów na przejeździe kolejowym.
Trzymajcie się. Nie, nie, nie.
Napraw szlabany, zanim dojdzie do tragedii.
Już nic nie robię. Pozdrawiam. Cześć.